Rozmowa dnia.
Tisa Żawrocka-Kwiatkowska, nominowana do tytułu Łodzianka Roku 2019, albo jak to woli, Łodzianin 2019, chociaż jak kobieta to łodzianka. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
To ile Gajusz ma już lat teraz, dzisiaj?
Fundacja Gajusz, ale Gajusz syn to już ma prawie 24, a fundacja 20 lutego skończy 22 lata.
Gajusz syn. Gajusz syn. Czyli te 2 lata mniej troszkę, tak? Czy gdyby nie syn Gajusz, nie byłoby tego, co jest teraz? Nie byłoby tej drogi życiowej, która jest teraz?
Na pewno nie, bo ja miałam inne plany.
Jakie?
Chciałam pracować w kinie, bo skończyłam kulturoznawstwo, filmoznawstwo i ja zawsze uważałam, że mam dużo szczęścia w życiu. Wykonałam jeden telefon i od razu dostałam wymarzoną pracę.
Od razu po studiach?
Od razu w kinie Charlie. Przy Forum Kina Europejskiego to było stulecie kina wtedy świętowane. I uważałam, że tak właśnie ma być, że jest...
Ale poszłaś już do tej pracy, zaczęłaś tą pracę, tak?
Tak, tak. Tak i byłam zachwycona. I to jest cudowne kino, polecam. Praca też była cudowna, szef.
Forum Kina istnieje, Kino Charlie nadal istnieje i cieszy się dużą popularnością wśród mieszkańców Łodzi.
Oczywiście.
Mhm.
Często tam chodzę, żeby odreagować stresy jednak, jak się okazało, innej pracy, bo los tak ma, że rzadko nas pyta o zdanie, co my byśmy chcieli, co my planujemy, to tak nie działa. I nie chcę powiedzieć, że niestety, bo <laughs> dzisiaj to mogłabym powiedzieć, że stety.
No dokładnie, też tak mi się wydaje. I pojawił się Gajusz, tak?
Pojawił się Gajusz jako trzecie moje dziecko. Po 9 dniach okazało się, że mimo, że przyszedł na świat z 10 punktami Apgar, ważył 4 kg, no, zdrowy, duży, donoszony noworodek. Po 9 dniach okazało się, że jednak coś jest nie w porządku i że dziecko jest ciężko chore, a jego życie jest zagrożone. No i nagle się okazało, że te właśnie cudowne rzeczy jak praca w kinie i tak dalej, że to nie ma większego znaczenia, bo znalazłam się w ciągu... Ja się nie wiem, ile to zajmuje, bo to człowiek jest nagle w tym swoim takim życiu, które zna, ja je lubiłam i nagle znajduje się w szpitalu i musi jakoś otrząsnąć się, zanim do niego dotrze, że już nie jest w tamtej rzeczywistości, tylko że jest w innej rzeczywistości. Ja myślę, że w moim przypadku trwało to co najwyżej dobę, bo już wiedziałam, że coś się zmieniło. Już mnie tam nie ma, jestem tu.
Czy w tym 98 roku, kiedy zakładałaś fundację Gajusz, myślałaś, że to pójdzie w tym kierunku, że to się rozwinie aż tak bardzo?
Nie. Nie, bo założyłam fundację tak naprawdę, właściwie nawet, nie wiem, może poczuciem winy to złe słowo, ale z taką ogromną niepewnością, bo obiecałam w kościele, że jak moje dziecko przeżyje, to założę fundację. I wtedy się okazało, że ja w ogóle nie wiem, nie mam pojęcia o tym, co ja obiecałam. Bo przecież ja się znam na filmach, a nie na fundacji.
Co to jest fundacja w ogóle, tak?
Co to jest fundacja? Co ta fundacja właściwie ma robić? Od czego ja mam zacząć? Skąd ja mam znaleźć ludzi, którzy będą robili to, co ja wymyśliłam, że będą robili, czyli wolontariusze odwiedzający samotne dzieci w szpitalu. I mam wrażenie, że właściwie od tej pierwszej kościelnej rozmowy z Panem Bogiem, że ja bym może spróbowała taką fundację, gdyby Gajusz wyzdrowiał, że od tamtej pory jakaś siła wyższa, bo to ludzie w różne rzeczy wierzą, ale ja uważam, że w gruncie rzeczy w to samo, że jakaś siła wyższa stoi przy nas, chroni nas, podpowiada.
Czyli chcesz powiedzieć, że on cię wysłuchał, że Pan Bóg cię wysłuchał wtedy, kiedy składałaś tę deklarację.
Takie mam wrażenie. I do dzisiaj, nie wiem czy codziennie, ale prawie codziennie pamiętam o tym, że ja mam za co dziękować. Ja ciągle to robię, ciągle dziękuję. Bo wiem, że nie musiało tak być. I widziałam później niejedną matkę, która obiecała więcej niż ja, ale się nie udało.
Nie miała tyle siły.
Nie. Nie, nie.
Nie?
Miała. Miała więcej siły niż ja. Po prostu los z jakichś przyczyn, których nigdy nie poznamy tutaj na ziemi, zdecydował inaczej. A ja od tamtej pory już wiem, że to, nie wiem, czy Pan Bóg, czy siła wyższa zdecydował, że moje dziecko żyje, ale na pewno nie ja.
Mhm.
Bo żadna mama nie ma takiej władzy, żeby móc zdecydować o tym, czy jej dziecko będzie żyło, czy nie. Bo ja znam dziesiątki kobiet, które po prostu niesamowicie szanuję i mają po prostu ogromną siłę, większą niż moja, ale nie wystarczyła.
A los, chcesz powiedzieć, że los zdecydował o tym, jak to potem wyglądało?
Tak.
Że robisz to, co robisz, tak?
Tak. Ja byłam tylko grzeczna i posłuszna.
Słuchaj, to nie tylko fundacja, ale to hospicja stacjonarne, domowe, perinatalne.
To wszystko fundacja.
No tak, to w tej fundacji, to, ale mówię to nie tylko, bo można by się zająć tylko taką pracą fundacyjną typowo. Centrum Medyczne Pomoc, Interwencyjny Ośrodek Proadopcyjny, Centrum Terapii i Pomocy Dziecku i jego rodzinie Cukinia. Jak znajdujesz na to wszystko czas?
Jestem bardzo dobrze zorganizowana. To dzięki moim dzieciom. Właśnie dziękuję moim dzieciom za to, że <laughs> mam ich tak dużo. No bo najważniejszy w życiu jest trening.
Ja jestem mamą czwórki dzieci. W związku z tym musiałam naprawdę nauczyć się robić wszystko szybko, dobrze, w uporządkowany sposób, z kalendarzem, Excelem i innymi tabelkami w ręku. I teraz, kiedy moje dzieci są...
Czyli to wszystko miałaś rozpisane, tak?
Wcześniej nie miałam aż tyle pracy, więc mogłam to jakoś podzielić. Teraz mam czworo dorosłych, samodzielnych dzieci i mam mnóstwo czasu na pracę. A jestem wytrenowana, żeby ją sobie dobrze organizować.
Ale chcesz powiedzieć, że teraz więcej pracujesz niż wtedy, kiedy te dzieci były mniejsze?
Dużo więcej.
Mhm.
Jestem zwolennikiem przede wszystkim bycia mamą i jednak stawiania rodziny na pierwszym miejscu, nawet jeżeli to jest taka praca jak moja. Nie wolno pracować cudownie dla innych dzieci, zaniedbując swoje własne. To by nie było w porządku.
No ale to też trudno pogodzić, prawda?
Bardzo. Zawsze miałam poczucie winy. Bo albo miałam zaniedbane życie prywatne, albo macierzyńskie, albo zawodowe. To nie da się.
Ale czy dzieci kiedykolwiek miały do ciebie pretensje?
Nie. Nie, moje dzieci są cudowne.
O to, że poświęcasz im mniej...
O różne rzeczy to
Nie, ja nie mówię o takie drobne rzeczy, jak to normalnie w rodzinie, ale że poświęcasz im mniej czasu na przykład.
nie. O fundację nigdy. O fundację nigdy i chciałam powiedzieć, że moje dzieci są po prostu cudowne.
A czy zdajesz sobie sprawę, tak jak czasami usiądziesz, jest trochę więcej czasu, że robisz tak wiele dobrego dla innych?
Czy ja właściwie czasem myślę o tym, że dostałam jakiś, nie wiem, zaszczyt. Mam.
Zaszczyt.
No, to jest móc robić takie rzeczy i poznawać takich ludzi.
Mhm. Mhm.
Ja uwielbiam swoją pracę, ale i też bardzo ją doceniam. I wiele takich chwil, które się przytrafiają i mogę w nich uczestniczyć. No, to jest coś.
To tak krótko zapytam cię jeszcze, bo kończy się pierwsza część naszej rozmowy, a dużo razy słyszysz słowo dziękuję?
Tak. Ale w moim nowym obszarze zawodowym, na przykład w cukinii już trochę mniej, ale to też się zaczyna zmieniać.
Tisa Żawrocka-Kwiatkowska, nominowana do tytułu Łodzianin Roku 2019, jest dzisiaj naszym gościem. To pierwsza część rozmowy. Na drugą część zapraszam do internetu, ale przypominam o 8:30 również całość powtórka w telewizji. To teraz o Łodzi chciałbym troszkę z tobą porozmawiać, no bo tytuł Łodzianin, Łodzianka roku 2019. Co takiego fajnego jest w tym mieście, że tutaj żyjesz, mieszkasz i pracujesz?
Moja ulica.
Oprócz kina Charlie.
Moja ulica, <laughs> czyli Piramowicza. Mieszkam tak, zawsze mówię, że między dwiema cerkwiami i mam bardzo dużo serca dla tego miasta. Moje
Mimo tego, że niektórzy uważają, że jest szare, brudne i nieciekawe. Chociaż zmienia to się ostatnio.
No to ja się staram chodzić w takie miejsca, które lubię, a jest ich bardzo, bardzo dużo. Przez wiele lat mieszkałam w Parku Sienkiewicza, uwielbiam willę Kindermana i często tam chodzę. Mam dużo, dużo miejsc w Łodzi, które uwielbiam, a w tej chwili od ponad roku przy Piotrkowskiej 17 jestem w zarządzie odpowiedzialna za Centrum Terapii Cukinia. I to jest takie nowe miejsce na mapie Łodzi, ale z tego, co udało mi się zorientować, jedno z nielicznych w ogóle w Polsce. To jest takie centrum, które opiekuje się dziećmi z tak zwanej pieczy zastępczej, czyli zarówno z rodzin zastępczych, jak i z domów dziecka i ich rodzinami w takich najbardziej kryzysowych sytuacjach. I to jest pomoc nie tylko terapeutów
Kryzysowych dla tych rodzin zastępczych, tak?
dla tych dzieci.
Dla dzieci. Mhm.
Ale żeby wesprzeć dziecko, tak, tak.
No tak, trzeba wesprzeć też rodziców.
Ale oprócz terapeutów, lekarza pracują tam również prawnicy, a w najbliższym czasie planujemy jeszcze zatrudnić pracownika socjalnego, żeby ta pomoc właśnie była taka maksymalnie kompleksowa i jestem bardzo dumna z tego, że to miejsce, czyli Cukinia, wyrosła sobie przy Piotrkowskiej. Przy okazji polecam 17
Tak na początku Piotrkowskiej, prawda? 17 to początek ulicy.
i polecam bardzo gorąco film Nazywam się Cukinia. To jest film dla dzieci, ale tak powyżej 10 roku życia. Właśnie o takich dzieciach, jakimi my się w centrum naszego miasta opiekujemy.
Zawsze mnie to ciekawiło, żeby cię zapytać, czy te dzieci, które udało się wyciągnąć, że tak powiem brzydko, z domów dziecka, które trafiły do rodzin zastępczych, to widać u nich, że to zupełnie coś innego?
Że rodzina?
Mhm, mhm.
Prawie zawsze tak. Ja nie chcę powiedzieć, bo nie ma takiej możliwości, żeby każda rodzina była idealna. Ale rzeczywiście te rodziny, które znam i wspieram je, to są niezwykli ludzie, mają taki ogrom miłości w sobie. Wszystko zmieniają w życiu tych dzieci. I ja patrzę na to jak na taki rodzaj cudu, bo pamiętam, jak jedna z zaprzyjaźnionych rodzin wzięła dziecko 7-miesięczne z domu dziecka i to dziecko sprawiało wrażenie właściwie, nie wiem, no bez kontaktu. Miał taką płaską głowę, nigdy nie był na dworze przez 7 miesięcy. I zobaczyłam ich w fundacji po 3 czy 4 tygodniach i zobaczyłam uśmiechnięte dziecko, któremu już się zaróżowiły policzki.
Myślałem, że powiesz po 2, 3 latach, a to wystarczyło 4 tygodnie tylko, tak?
Nie. No właśnie to było niesamowite. To było niesamowite. I pomyślałam, wow, warto, naprawdę warto.
To chcę trochę z tobą na koniec porozmawiać o tej pierwszej miłości, o filmie. Jak to teraz wygląda?
Ja jestem bardzo monogamiczna. <laughs> Cały czas.
<laughs> Mhm.
W ostatni weekend byłam 3 razy w kinie.
Jakie filmy? Ostatnio? Ostatnio widziane? To...
Wszystkie 3 mogę polecić. Pierwszy był takim, myślę, że też trochę męskim kinem, ale naprawdę bardzo warto, 1917.
Mhm. Super zdjęcia podobno, nie byłem jeszcze, ale słyszałem.
Niesamowite. Cały czas patrzyłam, gdzie są te cięcia i czy one tam są, czy ich nie ma i czy wkręcają.
Czy to jest rzeczywiście to jedno ujęcie, prawda?
Tak.
<laughs>
A tak na walentynki to spotkajmy się jeszcze raz. Francuzi mają, potrafią.
Potrafią to robić.
Teraz będzie apel do kina Charlie, bo właśnie skończyli grać taki film Błąd systemu.
Mhm.
Niemiecki film o takim dziecku, mówię teraz oczywiście upraszczając, jak z cukinii. No, żeby jeszcze pograli, tak.
Apel, żeby jeszcze trochę pograli.
Bo ja się spotykam z tymi dziećmi na co dzień, więc mogę powiedzieć, że ten film jest bardzo autentyczny, że prawdopodobnie reżyserka, która wcześniej zajmowała się produkcjami dokumentalnymi, po prostu zrobiła rewelacyjny jakiś research, bo no, ten film zwala z nóg.
Mhm.
O 10-letniej dziewczynce, zagrany przez 10-letnią dziewczynkę. Nie wiem, jak oni to zrobili, że to dziecko tak gra. Natomiast no, nie jest to film ani na walentynki, ani na poprawę humoru.
Taki, żeby go tak przeżyć wewnętrznie.
Bardzo.
Jeszcze raz przypomnę tytuł, polecamy.
Błąd systemu mi złamał serce.
To zapytam, kończąc na filmie, Boże Ciało ma szansę na Oscara?
Znaczy,
Czy powinniśmy się cieszyć już tylko nominacją?
ja widziałam pewien taki film, który był konkurencją dla tego filmu, czyli Wysoka dziewczyna.
Mhm.
No i to był taki film, że zakryłam w kinie oczy i powiedziałam, Boże, nie.
Aha.
A to mi się nie zdarza, więc nie wiem, nie wiem.
No to jest komentarz.
Ale trzymam kciuki, bo to jest polski film, więc
Nie, no jasne, trzymamy kciuki i w ogóle cieszymy się, że po Pawle Pawlikowskim też mamy innych reżyserów, którzy mogą dostąpić tego zaszczytu jak nominacja do statuetki Oscara.
to jest bardzo dużo.
Tisa Żawrocka-Kwiatkowska, nominowana do tytułu Łodzianin Roku 2019, chociaż ja bym wolał Łodzianka, była dzisiaj naszym gościem. Tisa, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Rozmowa dnia.